W dzisiejszym filmie z Pets Go musimy sobie przetestować nowy update. Zobaczymy, co oni dali tutaj na starcie. Widzę, jakiegoś krakena dodali. Trochę mi to przypomina Pet Catchers, tam też był właśnie taki boss kraken. Oczywiście to na pewno nie jest to, ale po prostu mi tak przypomina pierwsze takie skojarzenie, że właśnie w Pet Catchers też był kraken i w sumie też tak z wody fajnie mackami tam jakby rzucał i tak dalej, ale dobra, mniejsza w to, posprawdzajmy sobie, co i tu dodali. Dokładnie, tutaj mamy łowienie. Aha, i tu mamy kole kolejne rzeczy do łowienia. Tu mamy jakąś łódkę, jakieś więcej, więcej tokenów z łowienia, jakieś inne rzeczy, możemy sobie porobić to wszystko. To jakaś abilitka na łowienie czegoś tam. Tutaj tokeny, kraken tokeny, znaczy jakieś inne tokeny. O, tutaj w ogóle pięćset tysięcy potrzebujemy. Ja nie mam pięciuset tysięcy coinów? Jakieś inne coiny potrzeba chyba. Nie wiem, czemu to wyskakuje, że nie mogę tego tutaj zrobić, skoro... A tu jakichś fishing tokenów nie mam. Dobra, bo są fishing tokeny. Nie pamiętam, gdzie te tokeny były, ale tu było coś takiego. Aha, i tutaj w ogóle musimy pójść, żeby łódką popływać. No powiem wam, że w sumie śmiesznie. Dobra, jakby poróbmy sobie tutaj te inne rzeczy. Fisherman Speed. Tutaj to jeszcze sobie zróbmy. Dobra, za bardzo już nie mamy, żeby robić. Zapomniałem, że tutaj były jakieś tokeny z łowienia. Tutaj mamy te tokeny właśnie, jak sobie podchodzimy do łowienia. Ja w ogóle jakąś biedacką wędkę mam. Co ja z moją wędką zrobiłem? Czy ja w ogóle miałem wędkę? Ja chyba diamentową wędkę kiedyś miałem. Ja ją chyba sprzedałem. A nie, tutaj mam tą diamentową. To czemu łowi mi zwykłą, skoro mam diamentową? Dziwne. Dobra, pójdźmy sobie tutaj do tego, jak to działa, o co tu chodzi. Dobra, tu mamy coś takiego. No i tu możemy sobie łowić. Aha, tu na naszej tratwie łowimy. I tu możemy ją upgrade'ować chyba. Dobra, to musimy sobie po prostu łowić i będziemy upgrade'ować taki trochę tajkun na wodzie. No dobra, to musimy połowić, tylko nie wiem, czemu łowi mi takim zwykłym kijem. O co chodzi, czemu mojej diamentowej wędki nie zakłada? Czy ja ją sam muszę założyć? A dobra, sam ją muszę założyć, dobra, dobra. Oj, wpadłem do wody, oj, znowu wpadłem do wody. Dobra, teraz mam diamentową, dobra, teraz powinno być lepiej. Dobra, może do czegoś mi się przyda ta diamentowa wędka, nie pamiętam nawet, co ona dawała. Dobra, coinów dużo na pewno się z tej wędki dostaje. Możemy sobie zupgrade'ować, dobra, i teraz już taką łódkę mamy. Tu mamy gostka jakiegoś, on będzie za nas łowić, on będzie nam łowić. Dobra, tutaj fisherman drugi, dwóch gostków już mamy do łowienia. Fajnie to zrobili. Nawet mi się to podoba, powiem wam. Tutaj możemy kolejne upgrade'y porobić. Może zróbmy sobie na razie upgrade, żeby ci nasi rybacy szybciej łowili po prostu. Tutaj lepszy lód będą łowić ci rybacy, czyli oni też mogą łowić jakby itemki jakieś nam. No dobra, spoko. Tu już upgrade kosztuje pięćset tysięcy łódki. Dobra, to pozbierajmy na kolejny upgrade. Nie wiem, czy mam jakieś potki w ogóle do speeda czy coś? Z tego łowienia chyba nie, chyba nie ma żadnych potek. Ewentualnie no mogę exotic przynęty sobie z z użyć. Wtedy lepsze rzeczy nam będą lecieć. Ty, no ale gdzie ten gościu mi tutaj się wyrąbuje? Do mojej łódki. Nie wiem, czy on tutaj będzie ze mną łowić czy coś. Dobra, ale mamy kolejny upgrade. Dobra, i teraz już mamy taką wędkę. I tutaj znowu mamy rybaka, tutaj też jednego mamy. I tu może mieć kolejnego, czyli tu już trzech może mieć. Co, co my tu w ogóle mamy? Aha, tu jakby jest ten, to co ci rybacy chyba nam łowią. No dobra, to w sumie spoko to jest. Nawet ciekawy ten update jest. Pewnie szybko to się skończy wszystko, ale na razie ciekawe to jest. Na razie nawet fajne. Teraz potrzebujemy dwieście pięćdziesiąt tysięcy tutaj na kolejnego rybaka. Już mamy znowu dwóch. I tu jeszcze będzie kolejny, ale czy możemy upgrade'ować sobie tą łódkę dalej? To już jest koniec upgrade'ów. No nie gadajcie, że to już jest koniec tego upgrade'owania. No to tak szybko się skończy. No dobra, to zbieramy na tego jeszcze jednego za sto pięćdziesiąt tysięcy i niech nałowią. Dobra, mamy już na tego, tutaj jest kolejny.
No i dobra, i teraz mamy trzech, czy tam czterech, nie wiem, czy to jest rybak, czy to jest yy, gracz. Nie, to też jest chyba rybak. To chyba działa tak, że po prostu wasi znajomi są tymi rybakami. Tutaj z łowienia huge'a można jakiegoś trafić, tutaj jakąś skrzynkę, szans na jakąś skrzynkę. Tutaj zwiększona szansa na trafienie tego coś tam z krakenem. To zwiększa szanse na trafi- trafienie Titanica, ale na trafienie tego Titanica jest giga mało, więc na razie tego nie będę robić. Tutaj sobie zwiększmy szansę na to. I tutaj jeszcze zróbmy sobie ten upgrade za pięćset tysięcy teraz. To zwiększy nam lucka w itemkach. Dobra, już tutaj to mamy. Ostatnie jest za pięć milionów. Dobra, zobaczmy tutaj, ile nam się tego nazbierało. No tutaj jakieś takie pety mamy i piętnaście tysięcy. No nie za dużo, powiem wam. A tu możemy dalej upgrade'ować łódkę. Tutaj jest za milion. Dobra, i mamy już ten milion, a więc zróbmy sobie tutaj kolejny upgrade. No już mamy taką łódkę. No tutaj już dużo tych rybaków może mieć. To chyba działa tak, że wszystkich rybaków musimy wymaksować i dopiero potem nam się pojawia upgrade ten. Tak mi się wydaje, że to tak działa. No dobra, to zbieramy na tych kolejnych rybaków. Teraz możemy mieć aż raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. Siedmiu rybaków może mieć, no bo tutaj jeszcze jest ten startowy. No dobra, czyli z każdym jakby ulepszeniu łódki będzie tego więcej, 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 aż w końcu może to się stanie opłacalne. Może jakiś rybak Titanica nam wyłowi, kto wie. Dobra, powiem wam, że już zrobiłem tutaj e, te upgrade'y wszystkie, jeżeli chodzi o tą łódkę. Już mamy tutaj wszystkich rybaków i tutaj nam farmią coiny. No tutaj w ogóle teraz mamy właśnie tą mackę krakena. To jest używane do łowienia właśnie na tej krakenowej wyspie. I tu w ogóle tą skrzynkę też mamy, nią się nie da tradować. Ciekawe, że to rybacy nam wyłowili. Ciekawe, czy my coś takiego wyłowiliśmy. Zobaczmy w sumie, to będzie gdzieś tutaj na dole w łowieniu. My też jedno wyłowiliśmy, no i my skrzynki nie wyłowiliśmy. Dobra, to otwórzmy sobie może tą skrzynkę, zobaczymy, co z niej dropi. Tutaj nam się sypią te itemki, no pięć itemków nam się posypało i żadnego takiego nowego. No nie wiem, czy ta skrzynka jest mocna, czy nie. Tutaj jeszcze na pewno upgrade możemy sobie porobić. Tutaj szans na Titanica, no to na razie tego nie będę robić. Tutaj więcej tokenów będziemy farmić, no to to jest ważne. Tutaj szans na Huge'a też nie jest super ważne, chociaż na razie tylko ta szansa nam została z takich normalnych. No dobra, to szansa na Huge'a mamy już maksymalną. Tutaj ostatni upgrade na Lucka i tutaj jeszcze upgrade na Titaniki. No dobra, to Titaniki sobie zróbmy. No i tutaj ostatni upgrade na Titanica i ostatni upgrade na Lucka nam został. To niedużo nam zostało do wymaksowania, ale dobra, zobaczmy, jak działają w takim razie te macki tego Krakena. Użyjmy sobie jednej. Tutaj ta macka nam się dodaje i teraz jak będziemy łowić, to będziemy łowić z tą macką Krakena chyba. Zobaczymy, co wyłowimy. Tutaj nam się z boku pokaże. A, no nie zużywa nam się ta macka Krakena. Dalej cały czas mamy tą jedną mackę Krakena. Nie, może muszę zakręcić i coś dobrego nam wyleci wtedy. Może ta macka Lucka dodaje? No też nie. Chyba że to trzeba na normalnej wyspie tam połowić, a nie tutaj na naszej łódce. Chyba że tym portalem po prostu. A dobra, ślepy jestem. Tutaj jest po prostu napisane, żeby przejść do tego. No dobra, nie było tematu, już mi pewnie z pięćdziesiąt osób nawyzywało, że nie zauważyłem tego. Ale dobra, tutaj i tutaj możemy używać jakby tej przynęty Krakena. Zobaczymy, użyjmy sobie raz. No i mamy sześćset dwadzieścia pięć tokenów po prostu. Mamy sześćset siedemdziesiąt pięć tokenów. No dobra, jeszcze raz użyjmy tego. No tutaj po prostu mamy szansę na tego Titanic Krakena. No teraz mamy psa. Tylko że no to pewnie trzeba łowić dzień i noc, żeby <laughs> wyłowić może tego Krakena. Dobra, ale wracamy do naszej wyspy. Znaczy łódki. I tutaj jeszcze ciutkę połówmy sobie. Zobaczmy, co nam ci rybacy znowu łowili.
No, znowu tutaj tą skrzynkę nam wyłowili i znowu jedną mackę. Zobaczmy, co teraz nam wyleci z tej jednej skrzynki. Kliknijmy sobie Fishing Luck Scroll. No to w sumie to jest chyba nowy itemek. Dokładnie tak, daje nam plus pięćdziesiąt procent lucka złowienia na dwie minuty. Dobra, powiem wam, że trochę łowię, już mamy połowę do tego upgrade'u. Dozbieramy do tego upgrade'u za dziesięć milionów, zobaczymy, czy to będzie już koniec. Dobra, tutaj w ogóle mamy już znowu dwie te macki Krakena, czyli łącznie już mamy trzy maski Krakena tak naprawdę. Może jakbyśmy, no nie wiem, tak jak mówię, z dziesięć tysięcy tych macek mieli, to byśmy coś wyłowili. To teraz jest warte niby sześćset tysięcy, ale to pewnie dlatego, że po prostu dopiero co to do sklepu dodali. Co w ogóle mamy tutaj? Tutaj w ogóle jakieś, no, standardowe jakieś, nie wiem, worki dziwne. Mamy i nową wędkę, Kraken Fishing wędka. Fajnie, fajnie, no. Robuxów chyba niestety tutaj nie mam. No niestety nie mam. Tutaj w ogóle co update nowego Titanica do Forever Packu dodają. Śmieszne dosyć, powiem wam. No ale po prostu odgrzewają huge pety jako Titaniki tutaj w Pets Go. A huge petów w Pets Go jest, znaczy w Pet Simulatorze jest bardzo dużo, więc mogą sobie dodawać i dodawać te Titaniki tutaj. Zobaczmy tutaj jeszcze tą e, skrzynkę i spróbujemy jeszcze raz pójść do tego Krakena. Co nam teraz tutaj wyleci? No znowu jakieś słabe itemki, nic ciekawego. Czy w ogóle te fishing scroll nam się skończyły? Jeszcze mamy trzy minuty. Może coś wyłowimy dzięki temu. Jeszcze niech się chwilę połowi, musimy zupgrade'ować tą łódkę i zobaczymy, jak to będzie wyglądać. W ogóle teraz jakiś kryształ nam dziwny poleciał. A dobra, ten kryształ nam poleciał. Blizzard kryształ. Jeszcze te exotic skrzynki możemy sobie otworzyć. Może tutaj są jakieś itemki ciekawe, na przykład te scrolle. Ale chyba nie, nie widzę tych scrolli ani nic. Nic nam się za bardzo, no nie dodaje. Jakieś tam klucze, nie klucze, takie inne rzeczy, ale to nas w sumie mało obchodzi. Dobra, dobra, zbierajmy te dziesięć milionów, zobaczymy, jak ta łódka będzie wyglądać. Dobra, albo w sumie mniejsza w ten upgrade, zrobimy to w kolejnym filmie, sprawdźcie sobie ten, który wam się wyświetla i do następnego.